Witam, czytam z Księgi Wyjścia, rozdział 20, od pierwszego wersu. Wtedy mówi Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, Twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Czyli Pan Bóg mówi, ja jestem Twoim Bogiem, Twoim Stwórcą. Tutaj w przypadku Izraelitów mówi, że wywiódł z ziemi egipskiej ich, nas wywiódł ze szpon szatana. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie, z wykrzyknikiem. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Ja się tutaj zatrzymam. Chciałam Wam pokazać ten właśnie rozdział z Biblii, żebyście zrozumieli, jak ważne jest to, żebyśmy nie mieli żadnych przedmiotów przypominających niebo, tego, co jest w niebie, takich jak obrazów, obrazków, wszelkiego rodzaju figurek, krzyży, jakichś aniołków cudownych, różańców, łańcuszków. Jeżeli macie cokolwiek takiego w domu, pozbądźcie się tego natychmiast, bo widzicie, co jest dokładnie napisane w Biblii. Musimy polegać na Biblii i temu, co jest napisane, nie na ludziach. Jeżeli ktoś wam daje, o tutaj jest wisiorek, proszę cię, to jest dla ciebie, Najświętszej Marii, jakiejś tam, módl się do niego. Nie. I teraz musicie odpokutować za wszystko to, co macie. Pan Bóg jest temu wyraźnie przeciwny i mówi tutaj nam wyraźnie, że On jest Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach, czyli jeżeli wasz ojciec chylił głowę ku jakichkolwiek obrazkach, obrazach, modlił się do jakiejśkolwiek rzeź, Pan Bóg karze syna do trzeciego i czwartego pokolenia. Czyli nie tylko musimy odpokutować nasz grzech, ale także grzech naszego ojca, żeby została klątwa ściągnięta. Ale zobaczcie wers 6. Okazuje zaś łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań.
Czyli jeżeli ty się w pełni zwrócisz do Pana Boga, On ci okaże łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy Go miłują w prawdzie i w duchu, którzy nie modlą się do żadnych figurek, tylko wychwalają Jego. O to mu właśnie chodzi, bo zrozumcie, On nas stworzył, On ciebie stworzył takiego, jakim chciał. On cię uformował i On jest Bogiem zazdrosnym. Nie ma życia w jakichś figurkach, to jest nic, to jest figurka stworzona człowiekiem, ona ci nie odpowie, ona ci nie pomoże, ona cię nie stworzyła. Jest napisane, że Pan Bóg nawet ma nasze włosy policzone, a ludzie biorą figurkę i się do niej modlą, mają krzyż na ścianie i zwróceni do niego modlą się. Nie! Módl się do Pana Boga, który jest duchem, nie musisz być zwrócony do figurki. Kolejne, co wiele osób łamie w tych czasach, to jest po prostu rzucane jak straszne przecinki. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego do czczych rzeczy, gdyż Pan nie postawi bezkarnie tego, który wzywa Jego imię do czczych rzeczy. Nie wyzywajmy Pana Boga imienia nadaremno. On to bierze na poważnie. Jeżeli chcecie się do Pana Boga zwrócić, tylko i wyłącznie mówcie Panie Boże, Ojcze Święty, w momencie jak chcecie do Niego zwracać, nie mówcie o Boże, o Jezu, o coś tam, bo tak wszyscy mówią. Nie możecie zachowywać się jak wszyscy ludzie, bo to wam nic nie pomoże w życiu. Musicie kierować się tym Słowem Bożym, co jest napisane w Biblii i dążyć do tego, żeby Pan Bóg wypełnił was Duchem Świętym, żeby wam pokazał, Duch Święty wam pokaże, co robić, co powiedzieć. Od razu będziecie wiedzieli, kiedy źle postępujecie. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. 6 dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Pana Boga Twego. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twych bram. W 6 dniach bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym dniu zaś odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Naszym dzień świętym jest niedziela, oczywiście to jest dzień radosny, nie możemy brać też tego dosłownie tak jak Żydzi, prawda, to już kompletnie nawet nie zgaszą, będą ryzykować dziecka życie. Pan Jezus był temu przeciwny, ale powinniśmy mieć jeden dzień, gdzie naprawdę czcimy Pana Boga i to jest dzień radosny i to jest dzień spokojny.
W następny wers 12. Czcij ojca twego i matkę twoją, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg twój da tobie. Nie będziesz zabijał. Wiemy z Nowego Testamentu, że w oczach Pana Boga, jeżeli ktoś nienawidzi, to tak jakby zabił. Nie będziesz cudzołożył. Cudzołóstwo też jest w związku z tym, jak czci się innych bożków. To jest tak samo cudzołóstwo. Jeżeli uważasz, że wszystko nie cudzołożysz, rzuciłeś wszystko, ale bierzesz różaniec do ręki i modlisz się do różańca i dotykasz i uważasz, że to też jest w oczach Pana Boga cudzołóstwo. Nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek, nie będziesz pożądał domu bliźniego twego, nie będziesz pożądał żony bliźniego twego. Czyli musimy cieszyć się z tym, z tego, co mamy i co Pan Bóg nam dał, i nigdy nie zazdroście nikomu, a przede wszystkim nie zazdroście grzesznikom. 18. Wtedy cały lud, słyszący grzmoty i błyskawice oraz głos trąby i widząc górę dymiącą, przeląkł się i drżał i stał z daleka i mówił do Mojżesza: mów ty z nami, a my będziemy cię słuchać. Zobaczcie, jak Pan Bóg przemówił do ludu, wtedy oni się normalnie przestraszyli, z jaką mocą i potęgą on musiał to wypowiedzieć, że te osoby powiedziały do Mojżesza: Mojżesz, ty idź, my będziemy słuchać tego, co ty mówisz. Ale Bóg niech nie przemawia do nas, abyśmy nie pomarli. Mojżesz rzekł do ludu: nie bójcie się, Bóg przybył po to, aby was doświadczyć i pobudzić do bojaźni przed sobą, żebyście nie grzeszyli. Musimy zrozumieć, jaki Pan Bóg jest wielki. On jest twórcą świata, On jest twórcą wszechświata, On jest twórcą każdej rzeczy. Przez Niego wszystko się dzieje. On to stworzył i Jemu należy się chwała. Jemu, bo On jest twórcą, nie nikomu. Ja za chwilkę zrobię wideo o tym, jak Kościół katolicki twierdzi, że Piotr ma klucz do bram niebios. Mam nadzieję, że klikniecie na niego, ale tutaj tylko dokończę, bo to jest w ogóle nieprawda. Piotr jest człowiekiem, który wyparł się Jezusa kilka razy. Pan Jezus do niego powiedział: odsuń się ode mnie, szatanie, co wam pokażę w następnych filmach. Także nie dajcie się zwieść, że modlić się do świętych. Modlimy się tylko do Boga w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję Wam, że wysłuchaliście. Bądźcie błogosławieni w imieniu Jezusa Chrystusa.